Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj jesteśmy przed Pałacem Prezydenckim, dlatego że apelujemy o weto. O weto do fatalnej ustawy o homologacji. W Sejmie koalicja PiSu i Solidarnej Polski przepchnęła tę ustawę przy poparciu całej klasy politycznej poza Konfederacją. W Senacie przyszło trochę otrzeźwienia, to znaczy centrolewicowa część opozycji zaproponowała poprawki, które zasugerowała branża autogazowa. Natomiast niestety po powrocie do Sejmu te poprawki zostały ponownie przez koalicję PiSu i Solidarnej Polski odrzucone. To, co wydarzyło się, jest skandalem. Dlaczego powie przed chwilą, opowie za chwilę przedstawiciel branży. Natomiast, szanowni państwo, trzeba powiedzieć, że w tej chwili ta ustawa i los 3 milionów użytkowników autogazu, tysięcy pracowników tej branży autogazowej, warsztatów, firm, które produkują instalacje autogazowe, teraz jest właśnie w rękach pana prezydenta. Ta ustawa, ustawa homologacyjna powinna zostać w całości odrzucona, radykalnie poprawiona, zmieniona i dopiero w ten sposób przyjęta. A dlaczego, o tym powie pan Sebastian Sare, przedstawiciel branży autogazowej. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Chciałem zacząć od odczytania listu otwartego do prezydenta. Szanowny Panie Prezydencie, zwracamy się do Pana w imieniu kilkunastu tysięcy pracowników branży samochodowych instalacji gazowych oraz właścicieli i użytkowników ponad 3 milionów pojazdów zasilanych tym tanim i ekologicznym paliwem. Jest Pan osobą, która niejednokrotnie, głośno i z podniesioną głową mówiła o dumie z Polski, o trosce o polską gospodarkę, miejsca pracy i godne warunki życia. Zwracamy się też do Pana jako do prawnika, któremu bez wątpienia zależy na przejrzystości, prostocie i konstytucyjności nowo powstających przepisów prawa. Apelujemy o pomoc, ponieważ nad branżą polskich producentów i montażystów samochodowych instalacji gazowych oraz nad milionami użytkowników samochodów jeżdżących na gazie LPG zawisło niebezpieczeństwo wejścia w życie ustawy o systemach homologacji pojazdów oraz ich wyposażenia. Nasza branża, śledząc uważnie powstające regulacje prawne jej dotyczące, już od niemal 2 lat alarmuje, że proponowane rozwiązania stwarzają bardzo niebezpieczne mechanizmy, które niejako w drodze zadziałania prawa wstecz z jednej strony realnie zagrażają unieruchomieniem wszystkich zasilanych gazem pojazdów poprzez wygaśnięcie z dnia na dzień ważności wydanych już wyciągów ze świadectw homologacji. Z drugiej zaś strony poprzez absurdalne przepisy stwarzają ryzyko popadnięcia całej branży w nieustającą pętlę wygaśnięć, zawieszeń, odnawiania i kontrolowania homologacji sposobu montażu instalacji gazowych w pojazdach. Ustawa ta również narzuca reżim bezinstancyjnych, arbitralnych kontroli i decyzji urzędniczych oraz, co szokujące, opłaty za przeprowadzane kontrole, którymi obciążać ma się kontrolowanych przedsiębiorców.
W praktyce więc przeprowadzana przez ścieżkę legislacyjną ustawa, pomimo licznych monitów i zgłaszanych propozycji zmian, zamiast wzmacniać branżę, z której Polska słynie na cały świat, stanowi ścisłą technologiczną czołówkę i zajmuje rynek wart miliardy złotych, wzmacnia o 4 miejsca pracy organ państwowy, któremu nadaje uprawnienia nakładania niesprawiedliwych i nieproporcjonalnych sankcji, rodzących niedopuszczalne zjawiska odpowiedzialności zbiorowej, utraty praw nabytych, braku realnej możliwości obrony w postaci skutecznej możliwości zaskarżenia decyzji, a także tworzy mechanizmy korupcjogenne. Znajdujemy się w posiadaniu pisemnych opinii niekwestionowanych autorytetów prawniczych z tytułami profesorskimi, które w pełni potwierdzają zasadność naszych obaw, w tym obaw o zgodność ustawowych rozwiązań z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej. Ustawa została już przegłosowana przez Sejm, który zdecydował też o odrzuceniu senackich poprawek uwzględniających nasze postulaty. Do dopełnienia się tego koszmarnego dla nas scenariusza potrzebny jest już tylko prezydencki podpis, który, jak głęboko wierzymy, nie zostanie złożony bez zastrzeżeń. Panie prezydencie, w panu cała nasza nadzieja. Nadzieja zatrzymania tego prawa, prawa, które jest złe dla ludzi. Mamy nadzieję, że szkodliwe dla milionów Polaków i polskiego biznesu regulacje zostaną przez pana zatrzymane w ramach przysługujących panu prerogatyw. Gorąco wierzymy, że pochyli się pan nad wsparciem branży rozwijającej się nie tylko w granicach Polski, ale będącej również kapitalną wizytówką naszej przedsiębiorczości i innowacyjności na całym świecie, znajdującej się w 100% w rękach polskiego kapitału, jak też nad milionami Polaków wybierających LPG jako tańszą i ekologiczniejszą alternatywę dla tradycyjnych paliw. W panu nadzieja, by elementy kontrowersyjnych zapisów ustawy o systemach homologacji pojazdów oraz ich wyposażenia znalazły się w Trybunale Konstytucyjnym. Prosimy o pomoc. Podpisani przedstawiciele branży i użytkownicy pojazdów z LPG. Proszę Państwa, jeżeli jeszcze można chwileczkę. Moi koledzy za chwileczkę rozdadzą Państwu materiały, w których zawiera się treść tego listu oraz kilka pięknych kwiatuszków, które w ramach tej ustawy zostały zawarte i bardzo źle wróżą przyszłości zarówno branży, jak i przede wszystkim ponad 3 milionów ludzi, którzy jeżdżą na gazie w Polsce. Problem polega na tym, że konstrukcja tej ustawy, choć zmieniona w stosunku do tego, jak wyglądała około 2 lata temu, w dalszym ciągu zawiera pochowane przepisy, które powodują, że niejako z automatu przy dowolnej zmianie rozporządzenia dotyczącego wydawania homologacji na instalacje gazowe, te już wydane z mocą wsteczną tracą ważność, a wraz z nimi wszystkie te samochody, które mają instalację gazową już zamontowaną, przestają być dopuszczone do ruchu. Zaczynają być nielegalnie poruszającymi się po ulicach pojazdami. W związku z tym rodzi to obowiązek po stronie właścicieli homologacji dokonania ich na nowo i oczywiście poniesienia wszystkich kosztów, a po stronie użytkowników rodzi konsekwencje, których w zasadzie do końca nie jesteśmy w stanie wyinterpretować, ale zapewne związanych również z kosztami. Oprócz tego, proszę Państwa, ustawa, jak Jan Pietrzak kiedyś mówił o PRL-u, to mówił o urzędnikach PRL-u kontrolerzy. Więc mamy chyba PRL bis, dlatego że promuje się kontrolerów. Cały czas w tej ustawie widzimy, że główną przesłanką tej ustawy, głównym celem tej ustawy jest uczynienie jakiegoś oberkontrolera z transportowego dozoru technicznego, nadania mu praw, od których nie można się nawet skutecznie odwołać, a w dodatku jeszcze kontrole, które transportowy dozór techniczny ma przeprowadzać, będą kontrolami, których koszty obciążą kontrolowanego. Wyobraźcie Państwo sobie sytuację, w której jesteście zatrzymywani na drodze przez policjanta, który sprawdza, czy macie trójkąt, apteczkę, gaśnicę, czy macie bieżniki w oponach w porządku, po czym mówi tak, wszystko jest w porządku, to teraz 250 zł za moją pracę, za opłatę, proszę tutaj. Tak to mniej więcej zadziała. Więc proszę Państwa, no, z prawnego punktu widzenia ta ustawa jest po prostu knotem, straszliwym knotem i w imię stwierdzonego w takim dokumencie, który się nazywa oceną skutków regulacji, oceny, że ustawa pozytywnie przekłada się na rynek pracy, ponieważ stwarza dodatkowe 4 etaty w transportowym dozorze technicznym, w imię tego niszczy potencjalnie pracę dla kilkunastu tysięcy ludzi, którzy pracują w branży LPG i ich rodzin. I w zasadzie chyba z tym Państwa zostawię do dobrego przemyślenia. A do pana prezydenta, jeżeli to zobaczy, jeszcze raz bardzo chciałbym zaapelować. Panie prezydencie, jeżeli nie weto, to przynajmniej Trybunał Konstytucyjny, temu trzeba się przyjrzeć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, szanowni państwo. Myślę, że to, co pan powiedział na temat skutków i apelu do prezydenta, wyczerpuje temat, ale żeby podsumować, to jest nowy podatek. To jest zagrożenie nowym podatkiem w wysokości 330 zł od arbitralnego wygaszania homologacji, które może nastąpić po tej ustawie w każdym momencie. To jest pierwsza rzecz. 3 miliony ludzi, a właściwie 3 miliony rodzin, bo to najczęściej są samochody, z których korzysta więcej niż jedna osoba, są tym zagrożone, są tym dotknięte. Po drugie, dyktatura transportowego dozoru technicznego. Dyktatura, która nie ma precedensu, tak, to jest w skutkach oceny regulacji.
Jaki będzie miała wpływ regulacja? Wpływ pozytywny. W TDT powstaną nowe miejsca pracy. Czyli w urzędzie, który ma teraz bez żadnych ograniczeń kontrolować i ma zarabiać na tych kontrolach, niezależnie od tego, czy zasadnych, czy niezasadnych, kontrolach, które coś wniosą, czy nie wniosą, ma zarabiać i ma stanowić główne źródło utrzymania kontrolerów ta ustawa. Zostanie odnotowany pozytywny wpływ na rynek pracy, bo powstaną tam nowe miejsca pracy. To są oceny skutków regulacji. To jest na poważnie wpisane do tej ustawy, szanowni państwo. To jest niebywały skandal, żeby w ten sposób formatować instytucje publiczne. To jest niebywały skandal, żeby w ten sposób obchodzić się z poważną branżą gospodarczą w Polsce. I to jest niebywały skandal, żeby w ten sposób obchodzić się z 3 milionami użytkowników samochodów na gaz. To jest absurd i dlatego jako Konfederacja od początku byliśmy przeciwko tej ustawie i dzisiaj ponownie apelujemy do prezydenta Andrzeja Dudy o weto, apelujemy, żeby się temu sprzeciwił, bo przepisy są potrzebne, ale trzeba je napisać dobrze, a nie promować takie dziadostwo prawno-polityczne. Czy mają Państwo jakieś pytania? Dziękujemy bardzo za uwagę i apelujemy o to, żeby tę konferencję i ten nasz przekaz udostępniać, żeby on trafił do 3 milionów użytkowników samochodów na LPG w Polsce, dlatego że to oni przede wszystkim powinni być dzisiaj zainteresowani tym, żeby było to paliwo tanie, żeby homologacje były dostępne, żeby prawo było pewne, a nie żeby teraz każdy warsztat w całej Polsce musiał drżeć na myśl o tym, że wchodzi nowa, bezsensowna ustawa. Dziękuję bardzo.